Dzień dobry Państwu, Jan Fijor, Kryzys dwadzieścia dwadzieścia. E, dzisiaj dokończenie tej analizy o gospodarce światowej w dwudziestym czwartym roku. O tym, co widać i czego nie widać. Zapraszam, Jan Fijor. Proszę Państwa, pierwsza część była chyba dziesięć dni temu, teraz, teraz dokończenie. Gospodarka światowa, rok dwudziesty czwarty. Chciałem podziękować wszystkim za przedsprzedaż. Nie spodziewaliśmy się aż takiej frekwencji. Było ponad sto pięćdziesiąt osób kupiło wielką konfiskatę. Wysyłkę zaczynamy jutro. Przed, proszę troszkę cierpliwości, bo tak się te sto pięćdziesiąt, nawet więcej tam książek będzie. Jak się skumuluje, to jednak może to potrwać ze dwa trzy dni. Przedsprzedaż się kończy ósmego marca, już nie będzie przedsprzedaży. Także jeszcze piąty, szósty i siódmy, proszę, można, można zamawiać. Książka Davida Webba, Wielka Konfiskata, jest, będzie już w księgarniach od środy. I chciałem Państwu zwrócić uwagę, że to bardzo ważna pozycja. Jest to książka o rugowaniu prawa własności i konfiskowaniu naszego majątku w majestacie prawa. Przedstawia koncepcję, nie koncepcję, ale właściwie efekt, skutek koncepcji pozbawienia nas prawa własności w wielu wypadkach i do papierów wartościowych, i do nieruchomości, do złota nawet też, do, do wszelkich właściwie dóbr finansowych. Nie wiadomo z jakiej racji, no ale to przeczytacie sobie Państwo, to będziecie wiedzieli. Dług dzisiaj jest bardzo groźny. Ta książka jest taką, takim ostrzeżeniem, żeby się jednak nie, za, nie zadłużać, bo to poprzez dług się wszystko przenosi. Nie są w stanie w tej chwili właściwie żadne z państw nie jest w stanie spłacić swoich długów. W związku z tym będą próbowali nas okraść. No i to jest właśnie o tym, jak nas będą okradać i co zrobić, żeby nas nie okradli, albo no tak. Proszę Państwa, jak zwykle przypominam o Akademii Młodych Milionerów. To jest seria książek dla dzieci, dla dzieci, dla dzieci i młodzieży. Książek poświęconych gospodarce, przedsiębiorczości, biznesowi, w takiej skali baśni, opowieści, bajek, które mają służyć budowie pewnego rodzaju myślenia, właśnie takiego myślenia twórczego, jak być samodzielnym, jak sobie stworzyć miejsce pracy i, i działać w tym kraju, w tym świecie ogłupiałym przez chaos i korporacjonizm i różne inne globalizmy.
E, oczywiście przypominam też Państwu, że no już, już ociera się, ociera się złoto o dwa tysiące sto dolarów. E, być może, że jest to efekt takiej dość głośnej ostatnio historii, że doniesień, że oligarchowie, on się nazywa miliarderzy, bo oligarchowie są tylko w Rosji i na Ukrainie, a, a, a amerykańscy oligarchowie to są miliarderzy, więc oni zaczynają kupować złoto. Zaczynają się w ramach tego swojego przygotowania się do najgorszego, co się może zdarzyć, również umieścili złoto. Stąd ten gwałtowny skok pod koniec ubiegłego tygodnia. No i mam nadzieję, że to się, że nie, mam nadzieję, no to, to różnie jest, prawda, bo ci, którzy jeszcze nie kupili złota, to będą poszkodowani, ale chcę przypomnieć, że było, było trochę czasu i trzeba się jednak zabezpieczyć, bronić. E, proszę Państwa, chciałbym też powiedzieć tak, że, że my tutaj się przygotowujemy właśnie do takiej obrony, my do, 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 uczymy się przeżycia, przynajmniej w sensie w kategoriach materialnych. E, być może, że nie będzie takiej potrzeby. Być może, że, że na świecie zapanuje nagle pokój, wszyscy się zaczną z wszystkimi e, czulić do siebie, e, godzić, kochać. E, ale to jest lepsze, e, gdyby, gdyby tak się zdarzyło i, by, i jesteśmy przygotowani, niż gdyby się nie zdarzyło, a bylibyśmy nieprzygotowani. Stąd ja tu Państwa przygotowuję na najgorsze. To nie jest straszenie, tylko przygotowywanie na najgorsze. A jak życie uczy, to wiecie, że e, nasze przewidywania odnośnie przyszłości są zawsze bardziej optymistyczne niż najbardziej, najbardziej pesymistyczny, e, najbardziej pesymistyczny obraz. Proszę Państwa, e, też namawiam Was do czytania książek. E, ostatnio takie pozycje, które chciałbym, żebyście Państwo sobie przyswoili ze względu na, na to, że one się mogą bardzo przydać. To jest Fiat Standard Saifedeana Ammousa, Ammous się nazywa, Fiat Standard, po polskie, Polska, po polsku już jest wyda, wydana, wydał Freedom Publishing. Oraz druga książka to jest e, książka e, pana Epsteina, Epsteina e, pod tytułem Przyszłość paliw płynnych. To jest książka o tej idiotycznej rewolucji walki, walce z C O dwa. Proszę też Państwa, żebyście udostępniali nasze filmy, bo bardzo mało jest udostępnień, tak jakbyście się wstydzili tego, że oglądacie. Żebyście subskrybowali nasz kanał, bo Wiecie, jak to jest. Jak się nie, nie ma wsparcia od was, to, to i, i ci, którzy nami kierują, właściciele tego, tego kanału, nas traktują źle. Dane można też wspierać Fundację Instytut Karla Mengera, która nas wspiera. No i dane na ten temat, na temat jak zrobić i gdzie darowiznę na cele statutowej fundacji znajdziecie Państwo w opisie filmu. Proszę Państwa, no to przechodzimy do, do adremu. Ożywienie w globalnych e, gospodarkach właściwie jest mało prawdopodobne. Biorąc pod uwagę to, co w tej chwili się dzieje, słabość pieniądza, inflację, zadłużenie, ożywienie jest prawdopodobnie produktem ubocznym takiej popeliny na, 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 na giełdach, która może nawet w mediach popeliny, e, nastawienia kłamstw, propagandy, która nam tu tłumaczy, że, że, że rośnie, wszystko rośnie, no bo rosną ceny, a rosną ceny dlatego, że słab, spad, spada pieniądz. Przyspieszenie monetarne, to, które w tej chwili ma miejsce, czyli, czyli zwiększenie, zwiększenie podaży pieniądza, spowoduje jeszcze gorszą sytuację niż była. Grozi nam recesja. Taka jest, takie jest podsumowanie tego, co się dzieje w świecie. Jedną z pod, jednym z podstawowych scenariuszy na dwudziesty czwarty rok jest zwrócenie uwagi na ryzyko geopolityczne i kryzysowe związane z wojną. No to jest druga sprawa. W pierwszej połowie roku recesja w Stanach Zjednoczonych i w Europie będzie w pełni widoczna, a dwie wojny nasilą się do tego stopnia, że rynki finansowe nie będą mogły ich dłużej ignorować. Ja mówiłem Państwu, że teraz rynki finansowe tak się zachowują, jakby tej wojen nie było, ale wojen, wojny są i będą coraz większe, coraz bardziej się na, nasilać. Widać to i na Bliskim Wschodzie, w Izraelu, widać, widać w relacjach, w relacjach z Iranem, Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Izraela z, z Iranem. No i widać oczywiście na, na Ukrainie, która bardzo, bardzo teraz zabiega o te sześćdziesiąt jeden miliardów i też opowiada, opowiadają przywódcy, jak to tam się wielkie rzeczy dzieją. Rynki ulegną korekcie na pewno. Rynki, mówię w sensie giełdy, giełdy papierów wartościowych, czy to akcji, czy, czy obligacji, na pewno spadną przynajmniej tak o trzydzieści procent wyżej. Stopy procentowe, jeżeli stopy procentowe banki centralne obniżą teraz stopy procentowe, tak jak powiedziałem, to i, za, i zakręcą kurek z kredytami, no to wiadomo, że nic dobrego z tego nie wynika. W drugiej połowie globalny wzrost gospodarczy odbije się trochę, ale pod silnym wpływem inflacji wywołanej właśnie spadkiem, spadkiem wartości dolara, czyli wzrostem stóp, stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i spadkiem wartości dolara. Mniej więcej tego indeksu D X Y z, ze stu czterech, tak jak dzisiaj jest, do około dziewięćdziesięciu, a może nawet mniej, może spowodować również przy okazji gwałtowny wzrost cen energii, żywności, no i oczywiście dalszy wzrost nacisków na płace. Nie wiem, czy to się powiedzie, ale to spowoduje jeszcze większy wzrost cen. Zużycie miedzi jako tego metalu, który, który jest e, najlepszą ilustracją sytuacji na rynku, e, takiej, takiej bieżącej sytuacji na rynku, e, jest zwiększane przez przemysł, e, który nie tylko uzupełnia zapasy, ale także je zwiększa. Także to jest ten sygnał, jedyny sygnał optymistyczny, który będzie mówił, że jednak coś się może, coś się może poprawić. Proszę Państwa, jedyną do, naprawdę dobrą wiadomość to jest to, że wzrost, następuje wzrost zakupów złota przez amerykańskich oligarchów, to co przed chwilą mówiłem, i to spowodowało wzrost, wzrost ceny złota do, do, do około dwa tysiące sto. Również spowoduje, spowoduje, czy spowodowało wzrost wartości bitcoina, bo to jest też ucieczka od, od iluzji gospodarki sterowanej przez banki centralne. Także to są te wiadomości dobra, a o bitcoinie no to taka średnia. Długoterminowe stopy procentowe wkrótce mogą gwałtownie wzrosnąć i to może spowodować wzrost rentowności dziesięcioletnich obligacji, amerykańskich dziesięcioletnich obligacji skarbowych. I jeżeli ten wzrost się zbliży do dziesięciu procent, jeżeli zauważycie Państwo, że to rośnie, w tej chwili jest cztery i dwie dziesiąte procent. Jeżeli będziecie widzieć, że będzie pięć, pięć, dwa, pięć, trzy, pięć, cztery, pięć, bo to są te wzrosty, to wymagają ogromnych ilości sprzedanych y, obligacji. Będziecie widzieć, że już się zaczyna i wtedy trzeba będzie uważać, bo prawdopodobnie w dwudziestym piątym roku e, ta rentowność przekroczy dziesięć procent, a to będzie oznaczało wybuch deflacji, spadek, gwałtowny spadek cen. Już w niektórych krajach się to zauważa. W Stanach Zjednoczonych, co prawda jest to zafałszowane, rynek nieruchomości zachowuje się w sposób taki, jakby był już deflacyjny, trochę spada, ale, ale jest presja, tylko presja na kupowanie, tylko nie ma, nie ma, nie ma kredytu. To jest problem i nie ma, i nie ma nieruchomości. Ale w Niemczech jest bardzo źle. W Niemczech, w Niemczech rynek nieruchomości tak spada, że, że ja bym nawet proponował, żebyście Państwo pojechali do Niemiec, jeżeli macie jakieś, um, za, jakieś tam zaskórniaki, kilkadziesiąt tysięcy euro, to możecie pojechać i kupić sobie tam nieruchomości. Teraz za, za prawie za, za grosze. Niektórych opowiadał mi ktoś, że po stronie enerdowskiej można kupić za sześćdziesiąt procent mniej niż jeszcze dwa lata temu było, czy półtora roku temu. Także można zrobić Niemcom na złość i kupić im, wykupić od nich nieruchomości. Niezależnie od faktycznego tempa wzrostu P K B w czwartym kwartale zeszłego roku istnieje, e, znaczy, bo, dlatego mówię niezależnie, dlatego że istnieją podejrzenia, że to było, że dane są fałszywe, bo, bo jeżeli zadłużenie wzrosło o jeden i cztery dziesiąte dolara na każdego dolara P K B, no to znaczy, że P K B maleje, a nie, a nie wzrasta. No, w zeszłym roku miał, było około pięć procent rzekomo. Wskaźniki wyprzedzające em, spadły w grudniu. Mimo zwolnienia tempo, tempo, tempu spadku, e, nadal, nadal sygnalizują, że jest recesyjnie. Stany Zjednoczone są w trudnej sytuacji gospodarczej. Chociaż okłamuje się e, społeczeństwo, że nie jest tak źle. Zadłużenie z tytułu kart kredyto-, kart kredytowych spadło w grudniu zaledwie o jeden miliard dolarów. Mówię o Stanach Zjednoczonych. Podzieliłem na, na, na kilka sekcji. Stany Zjednoczone, Unia Europejska, Chiny. I, ten, i, i, i to zadłużenie spadło tylko o jeden miliard, o jeden miliard e, dolarów, podczas gdy w listopadzie wzrosło o piętnaście miliardów, co stanowi najniższy, naj, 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 najwyższy wzrost w dziejach, największe zadłużenie na kartach kredytowych w dziejach Stanów Zjednoczonych i najmniejsze spad-, spadki tego zadłużenia, to znaczy, że ludzie nie spłacają. Spłacają prawdopodobnie tylko odsetki. Sprzedaż detaliczna w grudniu spadła o osiem dziesiątych procent, co zna-, co oznacza wzrost rok do roku zaledwie sześć dziesiątych procent. Słabo, jak gorzej niż w dwa tysiące dwudziestym roku. To nie był dwa tysiące dwudziesty rok, to nie był ciekawy rok. Regionalne ankiety Fed wskazują raczej na słabość niż na ożywienie. Według badań tra-, kondycji transportu towarowego prze-, przewozy spadły o szesnaście procent. W pierwszej połowie dwudziestego czwartego roku spadną nawet i więcej. Inflacja kon-, jest ko-, konsekwentnie zaniżana przez biuro, to się nazywa Biuro Labor Statistics, czyli Biuro Statystyk Pracy, gdzie manipuluje się tym wskaźnikiem C P I, czyli wzrostu, wzrostu cen tak, żeby inflacja była jak najmniejsza, prawda?
John Williams z Shadow Stats, to jest taka prywatna instytucja, która jakby koryguje, podaje prawdziwe, prawdziwe dane o, o gospodarce, mówi, że to, co pod koniec zeszłego roku uznano za wzrost zatrudnienia, gwałtowny wzrost zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych o trzysta pięćdziesiąt trzy tysiące osób w przedsiębiorstwach amerykańskich, z bliska okazują się, że, że, że to nie wzrosło, tylko spadło i to aż do stu sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Korporacje od lutego redukują zatrudnienie. Co tydzień jakaś większa korporacja, nawet i medialne, albo może zwłaszcza medialne, wyrzucają na bruk wspaniałych dziennikarzy dwadzieścia do trzydziestu procent swojego, swojego personelu. Aktualna stopa inflacji wynosi dziesięć przecinek dziewięć procent, chociaż podaje się, że jest w granicach trzech procent. To jest taka realna stopa dziesięć przecinek dziewięć. Inflacja uderzy w rynki, tak jak powiedziałem, w dwudziestym piątym roku e, i może, może deflacja przejmie kontrolę pod koniec dwudziestego piątego roku, czy dwudziestego szóstego i będziemy kupować za to nasze złoto, które żeśmy, którym żeśmy przechowali nasze, nasze aktywa pieniężne, e, narażone na inflację. No i może, może coś na tym skorzystamy. Proszę Państwa, refinansowanie zadłużenia to oczywiście w Stanach Zjednoczonych problemy są z tym zadłużeniem, dlatego że ludzie w momencie, kiedy były pożyczki na jeden, półtora, dwa procent, trzy procent maksimum, ludzie brali te pożyczki. Tam są pożyczki na trzydzieści procent, na trzydzieści lat, powiedzmy, no to, no to trzymają te pożyczki, nie spłacają ich, także nie ma, nie ma takiego pędu do tego, żeby, żeby spłacać, żeby przedpłacać i nie ma też pędu do tego, żeby ludzie sprzedawali swoje domy, no bo jak ma dom na dwa procent na trzydzieści lat, to już może mu się taka okazja nie przytrafić. Po co będzie ryzykował, kupował następny, jak teraz może być siedem do ośmiu procent. Banki, banki pozostają przy swoich standardach i mi się wydaje mi się, że, że będzie coraz gorzej z polityką kredytową. Będziemy mieli do czynienia z takim zjawiskiem, które się nazywa credit crunch, czyli brak kredytu. Będą domy, będą chętni do kupowania, ale nie będzie, czy do wzięcia kredytu, ale nie będzie kredytu ze względu na wysokie ryzyko. Unia Europejska. Proszę Państwa, istnieje skromne ożywienie wskaźnika e, zakupów menedżerskich dla strefy euro, ale ile z tego jest, e, to jest, to jest coś takiego jak samospełniająca się przepowiednia, że jak się mówi, chyba już jest ożywienie, to wtedy wszyscy myślą, że jest ożywienie i tak się zachowają, zachowują, jakby ożywienie było. Wydaje się, że to jednak trochę z tym ożywieniem jest, jest słabo. Niemiecki indeks biznesu I F O nie jest zachęcający, wynosi osiemdziesiąt pięć, czyli spadek o pięć i pół procenta w porównaniu z rokiem ubiegłym, a o dziewięć procent od stycznia dwudziestego drugiego roku.
Czy, czy to znaczy, że jest ożywienie? No raczej chyba z tym ożywieniem może być, może być trudno. Prawdopodobnie będzie krótkotrwałe ożywienie, może, może jeżeli rozpocznie się ono teraz, ale to, to może potrwa kilka miesięcy. Zagraniczne, widać, że zagraniczne e, inwestycje, to, to F D I, czyli Foreign Direct Investment, inwestycje bezpośrednie, zagraniczne inwestycje bezpośrednie spadły w Europie o dwadzieścia cztery procent w dwudziestym trzecim roku do niecałych trzystu miliardów, z czego głównie chodziło o źródła energii, czyli te wiatraki i fotowoltaiki. Udział Europy w, w tym w międzynarodowych inwestycjach, zagranicznych inwestycjach spadł do z trzydziestu sześciu procent rok temu, dwa lata temu, do dwudziestu dziewięciu procent w dwudziestym trzecim roku. Niemieckie, niemieckie firmy radzą sobie jeszcze gorzej, tak jak powiedziałem, dezi-, de-, deintra-, deindustrializacja w Europie wynika przede wszystkim z wyższych kosztów energii. Mówiłem o tym. Państwo żeście mi tu podawali przykład Polski, że wzrosły ich wasze rachunki dwieście do trzystu procent. No to tak jak z wszystkimi danymi. Ja podawałem, że siedem osiem procent, no bo takie są dane, ale to były dane jeszcze, jeszcze zeszłego roku. Jeszcze zeszłego roku, czyli gdzieś powiedzmy lipiec, sierpień, wrzesień. Może w tej chwili pewnie będzie gdzieś z piętnaście szesnaście, tak mówiłem przed chwilą, a u nas, no, no niestety, mamy, mamy, my mamy najgorszy chyba rząd, jeśli chodzi o e, stosunek do swoich obywateli, najgorszy mamy rząd w Europie. Nikt tak, takiego rządu nie ma, żeby działał, żeby ten rząd działał przeciwko swoim obywatelom. To, co u nas jest. Poprzedni rząd i ten tak samo. Ceny ropy, proszę Państwa, to jest, to jest bardzo, bardzo niebezpieczna sprawa, mianowicie szacuje się, że już na początku dwudziestego szóstego roku, czyli to jest, mamy teraz dwudziesty czwarty, raz dwa lata, za dwa lata ceny ropy mogą przekroczyć sto pięćdziesiąt dolarów za gaz, za baryłkę. Teraz jest siedemdziesiąt parę, siedemdziesiąt osiem. To jest drugie tyle prawie, a mamy, mamy po sześć siedemdziesiąt, to będzie po trzynaście pięćdziesiąt, czternaście złotych. Zależy też, jak będzie ze złotówką. Jeśli będzie inflacja, a, a zanosi się na inflację ze względu na to zadłużenie, to, to może być to więcej, może być z piętnaście do dwudziestu złotych za litr benzyny. E, podnoszą, podniosą się ceny gazu, który w dobrych czasach wynosił dwadzieścia pięć, kosztował dwadzieścia pięć euro za mega, megawattogodzinę, a teraz może kosztować siedemset pięćdziesiąt dolarów. To jest trzydzieści razy tyle. No nie daj Boże, ale ja widzę, jakie są rachunki. Mam, mam, mam rodzinę w Zakopanem, to widzę, jak rachunki wzrosły pięcio-sześciokrotnie, rachunki za gaz. Mi się wydaje, że niedługo nie będzie można wynająć kwatery w Zakopanem, bo będzie, nie będzie się opłacało Albo będzie tak droga, że nie będzie wielu nas zna, na, wielu nam się opłacało. Europa osiągnie krótkie ożywienie może, może teraz w tym dwudziestym czwartym roku, gdzieś od połowy, drugiej połowy, no a potem, potem kanał. Chiny. Świat nie znosi Chin, ale to nie, po, tak napisał jeden z komentatorów, Pepe, e, zapomniałem, Bas, e, Escobar, taki dziennikarz brazylijski, międzynarodowy dziennikarz geopolityczny. Świat nie znosi Chin, ale to nie powstrzyma tego kraju przed cyklicznym ożywieniem w gospodarce i wśród przywództwa działa wiele sprzecznych sił. Nasze zrozumienie, które oczywiście może być błędne, jest takie, że przywództwo, że w przywództwie istnieje lub istniał, istnieje lub istniał sprzeciw wobec prowadzenia polityki gospodarczej. Ta polityka gospodarcza teraz się stała bardziej scentralizowana. Jedna frakcja pragnie powrotu do centralizacji, inna chce decentralizacji, tak jak proponował Deng Xiaoping. To jest autor tego ożywienia, można powiedzieć, cudu gospodarczego w Chinach. Naszym zdaniem dlatego tak niewiele zostało zrobione, aby pobudzić gospodarkę od sierpniowego odprężenia przywództwa w zeszłym roku, pół roku temu, nie, trochę ponad pół roku temu, takie nastąpiło odpręże, od, rozprzężenie, mówiło się o siedmiu procentach, ale to już jest przeszłość. Dług samorządów. Pekin sobie jakoś radzi, Pekin, Szanghaj, te duże miasta, Wuhan, Shenzhen, ale, ale samorządy, mniejsze miasta, takie, takie mniejsze jak milion mieszkańców, dwa miliony mieszkańców, no to taki powiedzmy jak u nas Sandomierz, Siedlce, czy, czy gdzieś tam Puszczykowo, to te miasta są w Chinach, takie odpowiedniki, są, są mocno zadłużone i nie mają, nie mają z czego spłacać, bo wpływy z podatków są mniejsze niż, niż wydatki. E, przeprowadza się w związku z tym, że ludzie narzekają, coraz więcej urzędników też e, narzeka na rząd. Prowadzono regularne testowanie pod względem lojalności wobec partii i wiedzy na temat zarządzania własną społecznością. Testy te, Escobar pisze, testy te przypominają lata Mao, a nie Deng Xiaopinga. Czy ta złość się rozleje, czy ten, ten, ta niechęć do rządu? Nie wiem. W każdym razie wskaźnik, wskaźniki biznesu to jest to, to właściwie bardziej o średnim, o mały i średni biznes chodzi niż, niż o wielki biznes, bo ten sobie jakoś dobrze radzi, jakoś, jakoś radzi. Wzrosły o siedem procent w styczniu tego roku w porównaniu do grudnia i o trzy procent w stosunku do stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
No wyda- więc wygląda na to, że się sytuacja poprawia. Jak się poprawi, to ludzie przestaną, może te testy się też poprawią. Wstępne dane wskazują, że wydatki konsumpcyjne podczas noworocznego święta, teraz było w lutym, e, wzrosły gwałtownie, choć może to być zjawisko jednorazowe. Trzymiesięczny SHIBOR, czyli to jest taki jak nasz WIBOR, LIBOR, e, wskazuje, że Bank Centralny Chiński przechodzi do stymulacji monetarnej, czyli będzie jednak będzie rozszerzał bazę długu. No to też nie jest dobra wiadomość, chociaż to gospodarczo się może, może i spodobać. Słyszymy również, że będzie ogromny impuls fiskalny, w tym ogłoszenie programu o infrastrukturalnego o wartości siedmiu bilionów juanów skierowanego, to jest, to jest jak bilion, bilion dolarów na programy rządowe. Ma się zebrać niedługo Zgromadzenie Narodowe i będzie radziło, co z tymi pieniędzmi zrobić. No w każdym razie Ameryka nadal jest, nadal jest ten konflikt między Ameryką o Tajwan a Chinami. Amerykanie co prawda teraz zaczęli tak, tak, to swoje słodkie gadanie, ale, ale Chińczycy wiedzą, że pochlebstwa to jest, to, to mają usta wyłożone pochlebstwami, natomiast w rękach wielki kij, którym chcą Chinom dokopać, czy, do, czy dobić Chiny. Rozmowy nadal się kręcą wokół dyskusji na, na temat poprawy sytuacji gospodarczej, ale tam w tle jest Tajwan, jest budowa bazy, rozbudowa bazy na Tajwanie, amerykańskiej bazy na Tajwanie. No i proszę Państwa, pachnie, pachnie wojną. Pachnie wojną. Nie wiem, może, może to się jakoś odwróci, może, może rozum wróci, bo państw, tym promotorem wojny, czy ten warmonger, prawda, tym podżegaczem do wojny, to nie są Rosjanie, ani Ukraińcy nawet. Może Ukraińcy bardziej, bo oni są w rękach, czy w kieszeniach amerykańskich, to Stany Zjednoczone do, do wojny prą. No, nie ma co ukrywać. I teraz Stany Zjednoczone nie zdają sobie z tego sprawy, że Rosja jest mocniejsza niż kiedykolwiek była. To, że tam, prawda, Ukraina wygrywa i tak dalej, to są różne takie legendy, nie zawsze prawdziwe. Druga sprawa, Iran, proszę Państwa. Iran to jest, mili, to jest milion ludzi pod bronią. Mają nie tylko, nie tylko armia irańska, która jest tuż po tureckiej chyba, druga w Europie, czy, czy w Euroazji, po, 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 nie, może w Europie. Po, e, przecież Iran to już jest Azja, no to się zakala kała pućka, ale w każdym razie w rejonie, o nazwijmy to, Bliski Wschód i Europy. To jest milion ludzi po Turcji, druga, druga armia. Oni mają, sami mają sześćset tysięcy ludzi, mają jeszcze do tego Hezbollah, mają Hamas, mają Huti. Widzieliście, tu Huti Zatapiają statki zachodnie. Nie przepuszczają. Rosjan przepuszczają. Może nawet Polaków przepuścili. A nie, Polaków chyba nie przepuszczą, bo my jesteśmy za blisko Ameryki. W każdym razie przepuszczają tylko tych, których lubią. To jest BRICS, może pewnie Chińczyków przepuszczą. To jest milion, to jest Iran. Chiny też nie wypadli sroce spod ogona. Olbrzymia armia, olbrzymia siła. Już samoloty budują, pasażerskie nawet też. BRICS też ma się czym pochwalić. Europa jest słabiutka. Reszta świata ma, u, ma Stanów Zjednoczonych dosyć. Więc jak się ludzie wkurzą, no to może się ten, ten, ten cały Waszyngton opamięta i przyjdzie, przyjdzie porozum do głowy i przestanie, przestanie drażnić, ale znowu władzę stracą. Przyjdzie taki moment, że, że świat, może nawet ci biedniejsi, ten Global South, jak mówię, biedne południe, globalne południe, zechce sprawdzić Stany Zjednoczone, co mają, jakie mają karty i co mają w rękawie. To się może, może się bardzo źle dla świata skończyć, bo, bo Stany Zjednoczone sobie nie poradzą w tej sytuacji i będą mogły, pewnie będą chciały sięgnąć po swoją taką już podważalną przewagę konkurencyjną, czy nuklearną broń, broń nuklearną. Ale to wtedy, jak, jak Stany Zjednoczone uderzą, to i uderzą Rosjanie i będzie po nas wszystkim. Oby, obym się mylił. Dziękuję. Do widzenia.